D J Thomas, D J Hubertus. Poznajecie? Kochani, mamy dla was coś niebywałego. Wszystkie Energy Mixy z legendarnego klubu Energy dwa tysiące Przytkowice w jednym miejscu. Zostań posiadaczem niesamowitej kolekcji aż stu trzydziestu dziewięciu płyt tworzonych przez nas od dwudziestu lat. Legendarne Energy Mixy od samego początku ich istnienia, które wykreowały wizerunek klubu Energy dwa tysiące Przytkowice w całej Polsce oraz poza jej granicami. Kochani, to aż dwadzieścia lat niesamowitych muzycznych wspomnień. Co tu się dzieje? W zestawie z niesamowitą kolekcją także limitowany t-shirt, brelok oraz opaska z logo klubu. Zapraszamy i zachęcamy Was do zakupu tej muzycznej historii prosto z Energy dwa tysiące w Przytkowicach. Sklep energy dwa tysiące kropka p l. Pozdrawiamy wszystkich bardzo serdecznie. D J Hubertus i D J Thomas.
Moje serce dalej nie potrafię zostawić tego, co kocham, tak. W górę ręce, wszyscy w górę ręce. Całe energii wznosi w górę ręce. W górę ręce, wszyscy w górę ręce. Raz, dwa, trzy i... Do rana leci cała wiara, żaden chuj do ściana. Nie będzie nas rozganiał ten. Ej, ej. Oto ci pokażę, jak to tutaj wygląda. Gdzie życie raz po raz co dzień wbija swoje żądła. Kolega na mogłach to pewnie jest zjebisty. Tutaj nie ma Boga, wino nie zmienia się poda. Ej, ej, ej. Wiozę się pomału, bała się na legalu. Rozjebałeś nową pytą, to jedziesz tym sam. Zabiorę cię na Atlantydę, na cudowny zatopiony ląd. Zaryzykuj, chociaż może zginiesz. Ucieknijmy gdzieś daleko stąd. Patrz jak robi się to, to naturalny to, to naturalny to. Ganja, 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 mafia, ganja, ganja, ganja.